Dobra. A więc witam wszystkich. Dzisiaj mamy zawody żywcowe, aż dzisiaj sześć osób chyba. Tak, sześć, no. Dobra, więc tu będziecie mieli wędki do wypożyczenia. Cztery wędki do wypożyczenia mam. Dobrze jest. Żywce mamy tutaj.
Jak coś, to zobaczę
Słuchajcie, każdy sobie bierze wiadro. Tu macie wiadra. Do wiadra dajecie wodę, żywce i to, co złowicie do wiadra. Okonia ani szczupaki wam tych żywców nie zjedzą, bo oni pod stresem są, więc, więc nic, nikt wam nic nie wyje. A więc bierzcie wiadra, rozstawiajcie się. O czternastej zaczynamy za kilka minut. To w gębie. Jest już pierwszy okoń u Daniela. On nie zje tych żywców, bo on jest pod stresem. No, dzisiaj mamy taki skład. Ja, Mateusz, Maciek, Eryk, Daniel i Patryk. Więc dzisiaj ludzie dopisali. Ja tu swoje stanowisko mam. Teraz ja tu muszę coś złowić, bo już Mateusz jednego miał, Danielowi się szczepił. Każdy dostał wiadro dzisiaj i każdy sobie do wiadra po piętnaście, po dwadzieścia żywczyków takich wsypał. Film widzieliście, jak ja te żywczyki pozyskuję. Mam dzisiaj ponad sto żywców, więc fajnie by było, gdyby tych okoni tyle było. A więc ja pokażę, jak wygląda mój dzisiejszy zestaw. Tu pewno wiatr trochę zagłusza na okonie. Śrucina, spławik sześć gram, śrucina, czyli ciężarek, przypon wolframowy, na przyponie jeszcze ciężarek jeden dociążający, aby na żywiec opadał, kotwiczka i nieduży karaś. Coś takiego. Taki oto zestawik. Takie oto nagrody dzisiaj. Sześć miejsc mamy. Trzy takie medale, to jest z takimi rybkami za trzy pierwsze miejsca. Trzy takie mniejsze medale za trzy kolejne miejsca, czyli od czwartego do szóstego. Puchar za wędkarza roku i puchar za statuetka za największą rybę dzisiejszych zawodów. Mija już jakieś dwadzieścia minut, póki co Daniel złowił jednego okonia i Maciek z Mateuszem mieli po jednym okoniu, ale się zerwały.
I Mateusz ma jeszcze rybę, to już medal w każdym razie masz. Póki co masz, nie wiem, nie wiem kto ma większego, ty czy Daniel. Bo to na wagę będzie.
Dla mnie się najbardziej medal liczył, jak wygrałem na te trzecie miejsce w pięciu kulu.
A, <laughs> no też ta, to takie wiesz, to jest na zawodach szkolnych, a tutaj...
To to dopiero jest medal. Trzecie miejsce w pięciu kulu.
A tutaj takie koleżeńskie.
Tylko że ja to coś takiego zrobiłem, że ciągnąłem, ciągnąłem, no nie?
No.
Zostawiłem koło brzegu, parę sekund i bierze.
No. To jest samo u Daniela. To samo u Daniela.
No bo y, tak z, z daleka jakby wabię ją, nie?
No, bo to jak spinning. O, ale to przedłużyło. Eee, dawaj, dawaj, dawaj. Ni, ni, ni. Masz?
Coś jest chyba.
Nie, puścił. Miał drugiego!
Puszczę.
A wiesz czemu puściło?
No bo wiemy...
Bo żyłka była, nie zacięło, no. To samo u Dominika było, pamiętasz?
No.
Dzisiaj nawet szczupaki chodzą. Koło Eryka się spłoszył jeden, tutaj drugi w tym zielu. Ale na razie chyba ile? Dwa okonie złowione i około czterech czy pięć spuszczonych, aż się szczepiło. Tam Eryk z Patrykiem siedzą, łowią, stoją. Tutaj gdzieś tam Daniel, Maciek jest. Daniel z Mateuszem. Co jakiś tam czas brania są, ale nie są takie super, super brania. Maciek, no, Maciek ma dwa okonie. W tym jeden to będzie największa ryba zawodów pewnie. Taki dwadzieścia parę centymetrów. I drugi. I okonie praktycznie złowione w minutę. W minutę, jeden i drugi. A więc z pewnych powodów kończymy zawody. Łowiliśmy dwie godziny dzisiaj tylko. E, cztery okonie padło. Złowiliśmy około czterech, pięciu, sześciu, może się spuściło tych okoni. A więc będziemy ważyć. A, no, strzelaj, strzelaj. A, naduś. O, dobra, możesz strzelać.
Trafiłem?
Ja nie wiem.
Trafiłem. Wszystkie trzy razy.
No, Maciek strzelec. Co walisz w kosz? To w kosz będzie słychać.
Właśnie chcę.
Nie. Nie. Walnąłeś chyba. Walnąłeś teraz.
Ja raz chcę jeszcze.
Widać, jak kulka leci.
No. Walnął. W, w reklamówkę.
No.
Walnął. Odbiła się od ziemi.
Odbiło się od ziemi.
No.
No dobrze strzelam, o.
No w miarę. Dobra.
Lecim zaniesiemy i lecim na ognisko.
Taki na koniec zawodów.
A tylko we trzech?
Da, Eryk dołączył, więc na zakończenie zawodów będziemy palić ognisko.
Masz, Maciek, też rozpalę jeszcze.
Kiełbaski, chlebek.
Na rozpoczęcie zawodów paliliśmy ognisko i na zakończenie też. A Przemek gdzie poszedł?
Yy, nowego kija łamać, bo swojego oddał mi.
A, A ty...
Dajcie mi.
Aha. Poczekajcie, dopiero się rozpala, to może nie się przepali lekko, co? Bo to na razie to...
Za głodni jesteśmy.
Tektura się pali. Po zawodach głodni wszyscy, mimo że zawody tylko trwały dwie godziny, a mieli cztery trwać, ale...
Z nieoczywistym no, powodem.
Z nieoczekiwanym... Z, nieocze z nieoczekiwanym...
Nieoczekiwanych powodów.
Z nieoczekiwanym wejściem smoka.
Z, nieoczy... Z
No.
<laughs> No.
nieoczekiwanych powodów musieliśmy...
Nieoczekiwanych przyczyn.
No.
Jak to skórę od arbuza zjedzą?
Wszystko.
Robaki?
Co
Nie, te.
Mleczu narwiesz!
zielone.
Mleczu narwiesz wpierdzielają.
A mlecz to wiadomo.
No mlecz to... Ci mi powiedzieć, ja miałem ketchup nowy.
Jakieś propozycje na, za propozycje na zawody macie jakieś?
Ognisko.
Ja.
Ognisko to będzie na zawodach.
A propozycje? Gdzie robić zawody?
Eryk mówi, że w Liwkach u nich.
No.
Pasuje?
Ale tu ognisko.
A tam gdzie ja zupę mamura?
Ognisko tutaj albo w Liwkach. Albo tam, a tam
No właśnie, ja tam nie będę ganiać u nas.
też mogą najechać.
U nas nikt nie będzie ganiał.
Eryk jedynie pogania.
Tak nie.
Jeszcze jedno.
Dobra, będziemy jedli kiełbasy.
Mówię, no ja chyba trzecie wezmę, ona weźmie jedno.
Że się zatkał ją, nie?
No, ona się wkurzyła na mnie.
<laughs> Jemy, jemy.